50 kg mąki, 340 jajek, do tego drożdże, cukier i kilka innych składników z babcinego przepisu jednej z nauczycielek to recepta na idealne pączki. Od rana elbląscy uczniowie pojawili się na stanowiskach, by usmażyć rekordową liczbę pączków. Każdy miał swoją rolę w tym procesie.
Dzisiaj dostaliśmy ciasto, rozważaliśmy je, potem formowaliśmy kulki w takie pączki właśnie jak widać i potem idą do smażenia, nadziewania i dekoracji.
Mamy nadziewarkę, która jakby nam ułatwia całą sytuację, ale część kremów też nakładaliśmy przez worek cukierniczy, więc też no, nie zawsze idzie to szybko.
Smażymy z koleżanką pączki, które już są wcześniej uformowane przez uczniów w innych pracowniach. Później przekazujemy je do następnej pracowni, do koleżanki, która z uczniami nadziewa, dekoruje i przekazywane są dalej do bufetu.
Na blatach królowały pączki z różą, z budyniem i karmelem. Smakołyki trafiły do sklepiku szkolnego, skąd rozchodziły się już jak świeże bułeczki. Wspólne smażenie pączków to dla Zespołu Szkół Gospodarczych w Elblągu już tradycja.
Mamy ponad 1000 pączków do wykonania dzisiaj. Zaangażowani są wszyscy uczniowie działu gastronomicznego i towarzyszący im nauczyciele. Skąd pomysł? To już jest taka nasza mała tradycja. Od kilku, kilkunastu lat co roku jest ogromna mobilizacja wszystkich uczniów i nauczycieli do tego, aby wyprodukować te pączki.
I na koniec najmniej słodka informacja. Jeden pączek ma około 450 kalorii, ale w tłusty czwartek szczęśliwi ponoć kalorii nie liczą.